Pragnę serdecznie podziękować kapitule Nagrody Ambasadora Wschodu w dziedzinie Kultura i Sztuka za przyznanie mi tego lauru. Czuję się zaszczycona i onieśmielona. Przygotowałam sobie tutaj taką skromną mowę, więc będę zerkać na stronę. Więc tak, artyści lubią się krygować, że nie, że za wysokie progi na moje nogi, laur to zbyt drogocenny, nazwa zbyt zobowiązująca, a i nagrodzeni w ostatnich latach to ludzie zbyt wielcy, żebym ja tu w ich grono teraz sobie tak bezkarnie mogła wstępować i chwalić się byciem w ich towarzystwie. Oj nie, ja tu sobie tylko muzykuję. Tymczasem, gdy pojawiają się oklaski, spływają powinszowania, to trzeba pod te medale wyprężyć pierś, nie krygować się, tylko je dźwignąć, wiedząc, że są one przyznane dziełu, a nie samemu człowiekowi, który je wytworzył. A dzieło często przerasta samego artystę, człowieka, który je tworzył w zaciszu swoich czterech ścian, marząc sobie o czymś, albo się wzruszając czymś bardzo, albo sobie popłakując, albo klecąc coś na chybił trafił w kierunku, który go interesuje, niekiedy po omacku, walcząc z rozproszeniami, wewnętrznym chaosem, brakiem skupienia. Więc dzieło staje się czymś osobnym i przerasta artystę, bo trzy rzeczy. Bo jeden, jest Bóg, który, jakkolwiek każdy nazywa go inaczej i każda go religia nazywa inaczej, jest i jest właściwym twórcą dzieł. Ta siła daje natchnienie i inspirację. Pisałam o tym w tekście zamykającym płytę Tany. 2. Dzieło jest czymś osobnym, bo są inni współtwórcy, którzy również włożyli w to dzieło kawałek siebie. I tu wielkie ukłony w stronę artystów, którzy współtworzą ze mną aranżację pieśni. Patrycji Betlej, Karoliny Matuszkiewicz, Mateusza Szemraja, Andrzeja Kijanowskiego, Wiktora Szczygła czy niegdyś Barta Pałygi. I dalej ukłony należą się też w stronę niezliczonej liczby przyjaciół, z którymi konsultowałam zawartość merytoryczną moich projektów. Jak również powinszowania należą się osobom, które pomogły mi w dotarciu do pieśni, takich jak pani Ewa Wroczyńska, hebraistka, wieloletnia dyrektor Muzeum Synagogi w Tykocinie, czy Mariola Abkowicz, prezeska Związku Karaimów Polskich, czy pani Farida Razwanowicz i państwo Anna i Krzysztof Mucharscy ze Związku Tatarów Rzeczypospolitej Polskiej.
I dalej dzieło staje się czymś osobnym i przerasta artystę, bo jest publiczność, która też w to dzieło, gdy jest ono przed nią wykonywane, każdorazowo wkłada swoją energię, wrażliwość i dzięki czemu to dzieło za każdym razem jest inne, jednorazowe i daje również mi, artyście, artystce, możliwość, by w tym czymś wyjątkowym uczestniczyć. Jak w jakimś rytuale trochę. I wiem, że ta moja wizja artysty, artystki jako kapłanki, message'u, skądinąd, jest dość staroświecka, jest romantyczna, bo tak jak pisał Mickiewicz i tak jak zamykam moją ostatnią płytę Sad, jest to i będzie szła muzyka. Coraz cichsza, coraz dalsza, coraz czystsza i coraz cichsza i coraz czystsza, doskonalsza, aż zniknie gdzieś daleko, gdzieś na niebios progu. Więc ona znika gdzieś na niebios i się z tych niebios bierze. I te prace, lata pracy nad materią muzyki z ludźmi, którzy uczestniczą w tym procesie, chodzi mi o artystów i artystki i publiczność, dały mi tak wiele sygnałów, że tamta druga przestrzeń istnieje i chce mówić do nas podczas koncertów, że byłabym nieuczciwa, nie wspominając o tym aspekcie też tutaj. A teraz mam przeczytać tekst właśnie ostatni z płyty Tany, bo to jest tekst właściwy twórca dzieł. Kto w kości wlewa istnienie, kto czyni pierwsze poruszenie, do ciała nam wkłada zakochanie, możliwym czyni miłowanie, głosowi w pieśni nadaje brzmienie, a rozumowi zrozumienie. Ważne chwile napełnia znaczeniem tak mocnym, że reszta staje się milczeniem. Nie z ciebie, nie ze mnie, zasługiwać na to nie trzeba, bo to za darmo. Jest tego w bród, bo tego dzieła autor chce, byśmy chcieli być odbiorcą doskonałym. Tak więc ad maiorem gloriam Dei, niniejszym prężę pięść pod medal, nagrodę ambasadorki Wschodu. Czynię to z pokorą wobec tego wszystkiego, co niejako przydarzyło mi się w życiu wyprodukować i w czym uczestniczyć, wobec muzyki, którą, jak pisał Stanisław Barańczak, która to udziela mu słuchu, czasu, wszystkiego, co przewidziała. Dziękuję bardzo.